Witajcie moi kochani. Dzisiaj robimy sobie czytanie, jak Was widzi uniwersum, czyli Ciebie i Twojego ukochanego, Twoją bratnią duszę, osobę, którą głęboko nosisz w swoim sercu. Najpierw zobaczymy, jak widzi Ciebie uniwersum, jak widzi jego bądź ją i jak Was widzi razem. To ja jestem ciekawa bardzo. Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, szczególnie nowych członków naszej świetlistej rodziny. Ja mam na imię Agnieszka, jestem duchowym doradcą życiowym. Pracuję z energią już od 30 lat, więc wiecie, z kim macie do czynienia. Nie jestem wróżką. Nie, nie, nie. <laughs> Także czytamy energię. Zobaczymy. Właściwie teraz przy tym czytaniu to ja będę kanałem, czyli otwieram się na przesłania z góry, bo dzięki Bogu mam dobre połączenie z tymi na górze i nasz duchowy świat świetlisty bardzo często przemawia przeze mnie i za to jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Więc ja zapraszam Archanioła Michała do opieki nad tym czytaniem od początku do końca i proszę o jasne przesłanie. Jak widzi Ciebie na tą chwilę uniwersum? Piękne karty, ale tak wielkie. <laughs> Dobra, mamy. Wow. Mamy wiara, mamy siódemkę monet i mamy pazia kielichów. Okay. Muszę sobie doczytać, kochani. Jak Cię widzi uniwersum? No z kartą wiary, no cóż to dużo mówić. Jesteś osobą bardzo uduchowioną, bardzo wrażliwą, słuchającą swojego serca, swojej duszy, rozwijającą się, szukającą odpowiedzi na ważne dla Ciebie pytania. Także Twoja wiara jest wielka. I dla Ciebie to jest to, co czyni Cię bogatą. Ta Twoja wiara, to Twoje uduchowienie naprawdę jest największym bogactwem dla Ciebie i też tak widzi Cię uniwersum, że masz bardzo głęboką, bardzo mądrą duszę. Z kartą siódemki monet to jest zbieranie plonów. To, co zasiałam, to poczekam, aż mi przyjdą plony.
I mamy kartę nauki. Uniwersum widzi Cię jako osobę rzetelną, pracującą, pracowitą, chciałam powiedzieć, osobą, która ciągle się rozwija, ciągle się uczy. Jako paź kielichów oni Cię widzą jako osobę, która rozsiewa miłość, jest pełna uczuć, ale nigdy nie daje jej za dużo. Że potrafisz, jeśli coś Ci nie służy, potrafisz to puścić. To jest taka dziecięca naiwność może czasami, jeśli chodzi o uczucia, ale mimo wszystko Ty potrafisz zrezygnować z rzeczy, z ludzi, którzy Ci nie służą. Że potrafisz pożegnać się z osobami, które Cię ranią, które nie pomagają Ci się dalej rozwijać, które hamują Twój rozwój. Tak Cię widzi uniwersum. Jak widzi uniwersum jego bądź ją? Mamy drzewo życia. To też poproszę o 3 karty. Mamy prezencję. Proszę. <laughs> Jestem przekonana, że Archanioł Michał tutaj z nami jest. Mamy Króla Monet. Mamy 8 kielichów i mamy piątkę buław. Wiecie co, trochę inna energia jak u Ciebie, ale tylko troszeczkę, tak bardzo troszeczkę. Na drzewo życia. Oj, ciekawie się zapowiada, ciekawie. Oj, bardzo ciekawie.
Wiecie co, to rezonuje trochę z tym czytaniem, które robiłam za kulisami, ale już Wam opowiadam. <clears throat> Przepraszam. Mamy tak, drzewo życia. Drzewo życia opowiada oczywiście za wszystkie ścieżki, za wszystkie połączenia z ludźmi, za wszystkie zdarzenia w naszym życiu, ale tutaj widać, uniwersum mówi, że dla niego najważniejsze w życiu są połączenia z ludźmi. On szuka ludzi, którzy mają podobne cele, którzy inspirują, którzy są na jego poziomie. Uniwersum widzi go jako króla monet, czy króla denarów. To jest król uziemiony, mocno stąpający po ziemi, który ma bardzo mocne połączenie z naturą, który praktycznie wszystko osiągnął w życiu, ma dobry status społeczny, materialny. I słuchajcie, i wbrew pozorom, tu uniwersum mówi, że ten król monet na tą chwilę zaczyna wchodzić w duchowość, że bierze sobie więcej czasu na to, aby zająć się swoim uduchowieniem, swoją duszą, że zaczyna zwracać uwagę na swoje sny, na jakieś przeczucia, może nawet właśnie każe sobie komuś tam kłaść karty. Zaczyna się interesować astrologią <laughs> i formami uzdrowienia. Słuchajcie, kto by się tego spodziewał? Tak to widzi uniwersum, także wiecie, co się dzieje, nie? Zdradzają nam tu tajemnicę ci kochani tam na górze. I teraz słuchajcie, ósemka. Ósemka kielichów i doczytałam ją miłością. Ósemka kielichów mówi o opuszczeniu sytuacji ciężkim sercem. Czyli jedna sytuacja została opuszczona, czy on opuści sytuację, bo tak go widzi uniwersum. To jest karta również zakochania, jak również pójścia za swoimi tęsknotami i za swoimi uczuciami. I karta miłości mówi, że on w tej chwili wie, że miłość na niego czeka, że dokładnie się temu przygląda i że odkrywa tą miłość w swoim życiu. Czyli na tą chwilę po pierwsze jest zakochany, po drugie pozostawi jakąś sytuację za sobą, chociaż nie przyjdzie mu to łatwo, i idzie za swoją miłością.
I teraz mamy piątkę buław, kochani. Piątka buław mówi o walce, o walce o siebie, o swoje zasady, o to, może toczenie walki również z innymi, ze swoimi cieniami, ale tak naprawdę to jest walka o siebie. I mamy zmiana kursu. I na tą chwilę on chce zawalczyć o siebie. On walczy o siebie. On chce zmienić kurs. I tak naprawdę on się zastanawia, w którą stronę, jaka jego droga, co jest jego drogą, jaka jest jego droga. Czy to jest dokładnie tam, gdzie tkwi, jest tak, jak on sobie to wyobraził. Albo tylko idzie z przyzwyczajenia, jest w tej sytuacji, w jakiej jest. Jeśli jest to tylko przyzwyczajenie i nie odpowiada jego wyobrażeniom, jego marzeniom, no to ma zmienić swoją drogę. I on jest właśnie w takiej energii na tą chwilę. Wow, wow, wow. Ja chcę tego króla monet poznać. I to już, bo bardzo mi się podoba jego energia. Ok. To co, patrzymy dalej. Jak uniwersum widzi Waszą wspólną energię? Dobra. Naciągamy łapy. <laughs> Jak uniwersum widzi Waszą wspólną energię za dużo? Mamy szóstkę monet. Mamy szóstkę mieczy. Mamy dwójkę mieczy. Wiecie co? Chyba jeszcze jedną kartę. Bo jak po cztery, to po cztery. Dobra, ta się wymcknęła. I mamy trójkę buław. Wiecie co, jak to pasuje? Ja nie mogę. Dobra, dopowiadamy. Szóstka monet. Hama. Szóstka mieczy. Szóstka będzie miała ważne znaczenie dla Was, bo nam się dwa razy pokazała. Ok. Dwójka mieczy. Piękne są te karty, które również dostałam od Ewuni z Anglii. Piękne, piękne. I trójka buław.
Uff. To słuchajcie. Jak wygląda Wasza wspólna energia? Jak uniwersum Was widzi? Uniwersum Was widzi, po pierwsze, że musicie coś wyrównać. Między Wami musi być coś wyrównane. Energia musi być wyrównana. I przede wszystkim ta energia musi być lekka. Tutaj słyszę cały czas, musi być utrzymany balans między Wami. Uniwersum mówi, że Was łączy, może Was łączyć taniec i muzyka. Że czy w Waszym związku jest potrzebna lekkość, jest potrzebny ten balans, jak również lekkość, muzyka, taniec. Dla niektórych może to rezonować, że oboje lubicie tańczyć, kochacie muzykę, zresztą kto tego nie lubi, ale też właśnie tu chodzi o tą lekkość, o to karmienie wszystkich zmysłów, bo jeśli na przykład tańczymy, w czasie tańca, wiadomo, i mamy muzykę, i mamy ruch, odpoczywa dusza, odpoczywa umysł, więc tutaj chodzi o to, żeby coś wyrównać, żeby wyrównać może zmęczone ciało, zmęczony umysł, może przeciążone, aby w wasze życie weszła ta lekkość, której każdy człowiek potrzebuje, aby ten związek mógł się dalej rozwijać. Następną kartą mamy szóstkę mieczy, która mówi o opuszczenie pewnej sytuacji, która komuś nie służy. I to może dotyczyć albo waszego związku, albo waszych poprzednich związków, albo ogólnie tej sytuacji. Jeśli, i słuchajcie, ja teraz czuję tak, że może być tak, że oboje opuściliście ten wasz związek, kochani, i zaraz wam powiem dlaczego, <laughs> ponieważ stwierdziliście, że to nie ten czas. Może tak być. Może też on bądź ty opuściliście jakąś sytuację z waszego, nie wiem, swoje związki, miejsce zamieszkania. To jest karta, która mówi opuszczenie sytuacji, która już komuś nie służy. I z kartą kreatywności odkrywacie oboje w tym momencie różne talenty, które wcześniej były ukrywane, które były, ja słyszę, tłumione przez to wasze stare życie, że tak powiem. Te wszystkie talenty, które was drzemały, teraz w momencie, kiedy opuszczacie jakąś sytuację w waszym życiu, to dotyczy was oboje, nagle Otwierają się nowe horyzonty, nowe możliwości, wasze talenty się rozwijają, wasza kreatywność się rozwija, a to znaczy, że zostaje wyrównane, wasza dusza potrzebuje tej równowagi w dniu codziennym, więc ta Twoja kreatywność jest bardzo ważna, wasza kreatywność jest bardzo ważna do waszego rozwoju. Tego właśnie potrzebuje wasza dusza. I teraz mamy dwójkę mieczy. Jak uniwersum widzi waszą energię? Że w tej chwili oboje dokonujecie wyboru i idziecie drogą światła. Zarówno ty, jak i on. Dwójka mieczy to jest karta wyboru. Co prawda ciężko jest dokonać tego wyboru, ale z kartą pełnej światła drogi wy oboje dokonujecie tego wyboru. Może jest czasem ciężko zostawić coś za sobą, nie wiem, pozbyć się czegoś bądź kogoś, zostawić kogoś bądź coś za sobą. Ale ta karta mówi, że nawet jeśli na Twojej drodze są różne kamienie, Ty i tak wejdziesz w swoją lekkość i osiągniesz przez ten wybór, że wybierasz to światło, szczęście, miłość będą Twoją zapłatą. Bo kochani, jeśli wybieramy światło, zawsze będziemy wynagrodzeni za to. Jeśli wybieramy ciemną energię, to również taką dostaniemy. I mamy trójkę buław. Kochani, ta karta mówi za tęsknotami i teraz już Wam mówię, ja tu słyszę bardzo mocno, czuję ogromny impuls. Oboje tęsknicie za kimś, kto odszedł. Kto odszedł z Waszego życia. Oboje bardzo często czujecie ból serca związany z kimś, kto przeszedł do innego wymiaru. Ale ta karta też mówi, że oboje dostajecie wiadomości z tego świetlistego, duchowego świata. Czasami to może przerażać, bo to mogą być sny. To możecie oboje poczuć dotyk, obecność kogoś bliskiego, którego już tutaj nie ma na tej ziemi. I oboje jesteście bardzo wyczuleni na tą energię przodków.
Zarówno Ty, jak i on. Także jeśli on Ci powie, że on nie wierzy w takie rzeczy i w ogóle, absolutnie nie. Bo tutaj mamy chyba dwa razy było potwierdzenie, tak czy siak, kochani. Macie wiele wspólnego i dokładnie tak Was widzi uniwersum. Przyjmujcie te właśnie przesłania, które dostajecie w snach od Waszych bliskich zmarłych. Piękna energia. Ta Wasza wspólna energia mi się podoba, powiem Wam. Ok. Co jeszcze uniwersum powie do Waszej wspólnej energii? Słuchajcie, alchemia. To jest karta, która mówi o tym, o kreowaniu czegoś nowego. Czyli z jakiejś jednej materii potraficie oboje stworzyć coś wspaniałego. Jesteście po prostu alchemikami. I jesteście rodziną. 25, 20 mam przekazać, takie cyferki mamy. Jesteście domem, jesteście rodziną, jesteście domem, kochani. Mamy bardzo mocne połączenie duchowe. Jest bardzo mocna seksualność między wami, ale też jeszcze musicie popracować nad swoimi maskami, nad tym, aby akurat tej osobie, którą się kocha, pokazać się takim, jakim jesteście naprawdę. Aby nie grać, bądźcie sobą. Bo pamiętajcie, kochani, że takie granie kogoś bardzo obciąża psychikę i ciało. To jest, żaden aktor nie potrafi stać na scenie przez tydzień i grać, nie wiem, Hamleta. W pewnym momencie klapnie na tej scenie i będą go wieść na intensywną terapię, ponieważ granie kogoś bardzo męczy. I tak naprawdę kiedyś te maski spadną i wtedy możecie być oboje rozczarowani, bo wy zakochaliście się na przykład w obrazie kogoś innego. Bo nie będziesz w stanie, nawet jeśli ta osoba stwierdzi, słuchaj, kocham cię, bierzemy ślub, ale jeśli do tej pory grałaś kogoś, kim nie jesteś, nie pokazałaś swojej prawdziwej twarzy, taką, jaką jesteś naprawdę, to po jakimś czasie, po miesiącu, choć niech będzie to po roku, po dwóch, te maski spadną i wtedy ta osoba przejrzy na oczy i powie, ale ja nie taką cię brałem, nie w takiej się zakochałem, to nie jesteś ty.
Także kochani, najważniejsze jest od samego początku być autentycznym. Wiadomo, że każdy trochę gra, my maski potrzebujemy w naszym życiu, bo gdyby nikt nie nosił masek, to by nie było żadnego połączenia, to by były wojny, to by były kłótnie, to by były morderstwa, <laughs> wszystko, bo wyobraźcie sobie, że nagle zaczynacie wszystkim dookoła mówić szczerze, czyli każdy nosi jakieś maski. Idziecie do teściowej na obiad, udajecie, że ją kochacie, prawda? Żeby tylko był spokój, żeby chłop się nie czepiał potem, że bo ty mojej mamusi nie lubisz. <laughs> No, więc takie maski są konieczne, ale jeśli chodzi o miłość, o związek dwojga ludzi, bądźcie autentyczni, kochani. Jesteście bardzo mocno telepatycznie połączeni. Potrzebujecie waszej bliskości, waszego dotyku. Jesteście soulmate, czyli jesteście bratnimi duszami. To czułam od samego początku. I jesteście stworzeni po to, aby sobie nawzajem pomagać, aby się wspierać. Mam kolejne piękne czytanie. Tak Was widzi uniwersum. Och, ja nie wiem, czemu te czytania takie mocne. Ja już mam dreszcze. To już nie jest gęsia skórka, to już są dreszcze, kochani. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa wspiera to czytanie, te dwie osoby, które teraz uniwersum nam pokazało. Jezus, Maria und Józef. Mamy Manas, związek. Ze spotkania się dwóch osób będzie związek. Czyli kochani, pozostańcie w wierze. Jeśli to czytanie z Tobą rezonuje, z tego spotkania dwóch dusz będzie związek. I tutaj mamy związek. Tutaj mamy dwie osoby, które się rozwijają, które są uduchowione, które dokonują właściwych wyborów. I ja życzę Wam wszystkim właśnie tych prawidłowych wyborów. I Wam, i Waszej ukochanej osobie. I z całego serca życzę wszystkim, abyście po rozpoznaniu, po pracy, po dokonaniu właściwych wyborów weszli w piękny, wspaniały związek. Bo tak naprawdę z tymi wszystkimi kartami jesteście soulmate, macie super życie seksualne, potrzebujecie waszej bliskości, waszego dotyku.
Jedyna negatywna karta to są właśnie te maski. Ale ja myślę, że jeśli Ty na przykład zrzucisz swoje maski, jeśli takowe masz jeszcze, to i Twoja soulmate, Twoja bratnia dusza również ją zrzuci, jeśli też taką nosi. Weźmiemy jeszcze te znaki zodiaku, kochani, bo wiem, że chyba lubicie te karty. Mamy byka, mamy bliźnięta, mamy raka, mamy dwójka, trójka, czwórka. Mamy piątkę, słuchajcie, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Jeszcze raz czwórka i ósemka. To jest tylko dodatkowe, ale jeśli poczułaś, że to jest Twoje czytanie, no to jest to Twoje czytanie, nawet jeśli Twój znak zodiaku tutaj się nie pokazał. Kochani moi, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. Buźka.